Cześć. Um, właśnie wstałam, co widać po moich oczach i w ogóle po wyglądzie. No i chyba idę spać dalej. Dobranoc. Przez tą ładną pogodę właśnie mam super motywację na to, żeby w końcu wziąć się za zebranie parę kilo więcej. Nie żebym zebrała to w jeden dzień, ale będę nagrywać wszystko, co się da, z mojej motywacji, z tego, co robię. Tak, żeby wiecie, utrzymać ten poziom, żeby robić to dalej, żeby się nie poddać tak szybko. A podejście mam chyba czwarte do tego filmiku, ponieważ już miałam, ale no niestety poddałam się i tym razem mam nadzieję, że to będzie ostatnia szansa. Znaczy ostatnia szansa. Takie, że ostatni raz i że ten ostatni raz będzie zwycięski. Więc tak, mamy dzisiaj dwunastego kwietnia, niedziela, dziewiąta dwadzieścia pięć. Za oknem, tak jak mówiłam, wspaniała pogoda. Słoneczko świeci. Wiadomo, niestety w sytuacji, jaka teraz y, jest, nie za bardzo można wyjść na dwór, ale myślę, że może jeszcze niedługo da radę. Ja w mojej piżamce. Dzisiaj, dzisiaj zaczniemy od zjedzenia śniadanka, które za-, zaraz idę. Najpierw się muszę, wiadomo, ubrać. <laughs> A może nie, może pójdę w piżamce, jeszcze nie wiem. Ale chyba nie, chyba się ubiorę, bo jak będę wyglądać. Co, w ogóle jaki mam cel? Odnośnie tego już chciałam zacząć od marca. I się tak no, starałam, ale coś mi tam nie poszło. Więc myślę, że brakowało tej takiej prawdziwej motywacji. Przepraszam za ściąganie nosem, ale to jest rano i no. <laughs> Teraz mam jej trochę więcej i mam nadzieję, że nie zniknie. Celem jest jakieś może pięć kilogramów. Jak długo, no to na pewno nie do końca kwietnia, bo obawiam się, że do końca kwietnia raczej się nie wyrobię z tyloma. Ale zobaczymy, może do końca maja, do końca czerwca. Może będzie tam parę takich filmików, y, czy się poddam, czy nie i coś, czy coś się na tej wadze zmienia. No to co? Idziemy po wagę, nie? Do końca czerwca, tak ustalamy do końca czerwca i będzie tam, nie wiem, czy trzy filmiki z tego, czy dwa, zobaczymy jak w ogóle, czy będą jakieś efekty, nie? No bo jak nie będzie efektów, to hmm. Dobra, idziemy.
Niestety na wadze mam czterdzieści osiem kilo. Już miałam to pięćdziesiąt i straciłam dwa kilogramy. Więc nie idzie w tą stronę, którą powinno. Ale mam nadzieję, że zaraz coś się zmieni. Dobra, nie przedłużamy, ja się ubieram. Ja już po śniadanku, najedzona. Mam nadzieję, że się odłoży w jakieś tam miejsca, żeby tego kilo chociaż przybyło. Chociaż raczej po jednym śniadaniu, no to nie wiem na co liczyć. <laughs> Ale zobaczymy. Myślę, że na tym skończę ten odcinek. Był dość krótki, trochę pomieszany, trochę zagmatwany, za dużo się w nim nie działo. W następnych może jakieś ćwiczenia. Pokażę, że w ogóle coś robię, że nie żeby tylko, że nagrywam i gadam, a tak naprawdę nic nie działam. No to na razie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!